dwudziestego ósmego czerwca na Zielonogórskim Deptaku odbył się dziewiąty piknik naukowy Centrum Nauki Keplera. W samym sercu miasta przy ratuszu czekało mnóstwo atrakcji dla dzieci i dorosłych. Była to wyjątkowa okazja, by świętować dziesięciolecie centrum w wyjątkowej piknikowej atmosferze.
Piąty Centrum Nauki Keplera organizuje piknik e, naukowy. Co jakiś czas e, pojawiamy się tutaj właśnie przy Ratuszu Staromiejskim i cóż, no promujemy naukę.
Jesteśmy na Zielonogórskim Rynku, ponieważ jest to najbardziej takie reprezentacyjne miejsce naszego miasta, a my dzisiaj świętujemy dziesięciolecie naszego centrum, więc dziesięć lat już jesteśmy w Zielonej Górze jako Centrum Nauki Keplera. No i jesteśmy na naszym pikniku, nasza, najwię- nasza największa impreza. Myślę, że łatwiej byłoby powiedzieć tak naprawdę, czego tutaj dzisiaj nie znajdziemy. Nie znajdziemy nudy, a poza tym mnóstwo, mnóstwo ciekawych atrakcji z dziedziny nauk przyrodniczych. Mamy strefę kosmos, którą przygotowało Planetarium Wenus i tutaj obserwacje teleskopowe Słońca i Księżyca. Mamy łaziki marsjańskie, mamy warsztaty skonstruowania rakiet. Z fundacją razem, Planetarium robi to razem z Fundacją Wrospace. Mamy strefę przyrody, którą przygotowało Centrum Nauki Keplera, Centrum Przyrodnicze.
Mamy na pewno bardzo atrakcyjne stanowisko z podopiecznymi naszego wiwarium, a mianowicie są to egzotyczne gady i egzotyczne owady, bo hodujemy takie okazy egzotyczne i zawsze te, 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 te propozycje, czyli takie ekspozycje cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem, także serdecznie zapraszamy do obejrzenia węży, gadów, żółwi, modliszek i straszyków.
Bardzo mi się podoba. Staramy się być co roku, bo jest bardzo fajnie. Najpierw w części naukowej też byliśmy, tam gdzie były pokazy, eksperymenty, też im się podobało. Także jest bardzo fajnie i ciekawie.
Teraz robimy kosteczki. Później jeszcze planujemy zrobić zakładki do książek, bo widzieliśmy, że to fajna atrakcja. No i resztę to zobaczymy.
Jestem tutaj z ośmioletnim synem i jest bardzo dużo atrakcji takich przygotowanych dla dzieci. Widzę, że on i koledzy z zainteresowaniem biegają od stoiska do stoiska.
Wydarzenie przyciągnęło tłumy. Rodziny z dziećmi, pasjonatów nauki i zwykłych spacerowiczów. Wszyscy bawili się świetnie, a nauka po raz kolejny okazała się doskonałą formą rozrywki.
trzydziestego czerwca w Muzeum Ilustracji Książkowej przy Bibliotece Norwida odbyła się konferencja prasowa poświęcona trzem ważnym wydarzeniom. Ogłoszono laureatów dwudziestej siódmej edycji konkursu na rysunek satyryczny. Zaprezentowano plany odnośnie modernizacji i aranżacji muzeum, a także przedstawiono projekt digitalizacji cennych zbiorów.
Dzisiaj ogłaszamy wyniki naszego dwudziestego siódmego otwartego międzynarodowego konkursu na rysunek satyryczny. W tym roku przebiegał on pod hasłem Fake News. Cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem. Napłynęło aż siedemset czterdzieści sześć rysunków dwustu dwudziestu autorów z czterdziestu trzech krajów. Zaszczytne pierwsze miejsce zdobył Ukrainiec, pan Oleksij Kustowski. Drugie miejsce zajął pan Darko Drljević z Czarnogóry, a trzecie miejsce powędruje do Francji, do Irańczyka Sharoka Haidari. To są trzy główne nagrody regulaminowe. Będą jeszcze nagrody specjalne, które wręczymy w późniejszym terminie, w momencie, gdy nasi fundatorzy wybiorą sobie swoich faworytów.
Jakie to były nagrody?
No, Grand Prix to jest sześć tysięcy złotych, druga nagroda pięć tysięcy i trzecia trzy.
Czy moglibyśmy poprosić o komentarz odnośnie projektu digitalizacji zbiorów książkowych?
W tym roku udało nam się pozyskać środki na hmm, chyba najstarsze czasopismo, jeśli chodzi o nasze województwo, bo to jest Zorauer Wochenblatt. To jest prawdopodobnie najstarsze, jeśli chodzi o nasze zbiory na pewno, bo pierwszy rocznik jest tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku. Natomiast początki tego tytułu prasowego to jest tysiąc osiemset jedenasty rok. W porównaniu na przykład z najstarszą zielonogórską gazetą, czyli Griberger Wochenblatt, która swoje początki miała w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku. Widzimy, o parę lat jest to starszy tytuł. I te roczniki, które posiadamy w naszej bibliotece, zostaną zdigitalizowane i umieszczone w Zielonogórskiej Bibliotece Cyfrowej.
Kiedy mniej więcej przewidują Państwo, że te mm, czasopisma będą dostępne dla odwiedzających bibliotekę?
W wersji cyfrowej, zgodnie z zapisem projektu, one muszą się znaleźć w przestrzeni cyfrowej do końca tego roku.
Panie dyrektorze, czy możemy poprosić komentarz odnośnie planów modernizacji muzeum?
Myślę, że taką perełką, takim oczekiwanym od kilku lat na realizację projektem jest <clears throat> Muzeum Ilustracji Książkowej i udało nam się pozyskać wreszcie środki na to, żeby znaleźć nową przestrzeń dla Muzeum Ilustracji Książkowej. Ta przestrzeń będzie bardziej dostępna, bo będzie na poziomie antresoli, czyli praktycznie parteru budynku Biblioteki Norwida. I druga rzecz, będzie to muzeum, które będzie można zwiedzać, oglądać, słuchać przy pomocy nowych technologii, czyli muzeum multimedialne. Więc myślę, że to pozwoli nam zgromadzić jeszcze więcej zasobów, eksponatów, które są w zbiorach biblioteki. No i przede wszystkim będzie to bliższe, szczególnie młodszemu pokoleniu, młodszej widowni.
Spotkanie w muzeum pokazało, że instytucja nie tylko pielęgnuje tradycję, ale też odważnie patrzy w przyszłość.
Wysoka temperatura daje się we znaki mieszkańcom Zielonej Góry. Na zielonogórskim rynku zapytaliśmy przechodniów, jak radzą sobie z upałami i co według nich najlepiej pomaga przetrwać letnie skwary.
Dużo napojów, kurtyna jest świetnie zrobiona tutaj. No i no nie wiem, dobry nastrój przede wszystkim.
No najlepiej lodami, albo tak jak tam kawałek dalej jest woda.
Mamy jeszcze też filtr, posmarowaliśmy się, bo dzisiaj jest duży skwar. Czapki też obowiązkowo.
Piję wodę, bardzo dużo wody, <laughs> poza tym nic więcej.
Kapelusz dobrze by było mieć, szkoda, że go dzisiaj nie mam. E, okulary przede wszystkim. No i wydaje mi się, że to wystarczy.
Wentylator też jest dobry.
Ja jestem w takim wieku, że powinnam w cieniu być niż na słońcu. Jest tu jest bardzo dużo ludzi w starszym wieku, ciężko im jest chodzić. Muszą mieć dużo wody, odpoczywać, no bo w każdej chwili mogą zemdleć, tak?
Myślę, że warto pić dużo wody, jednak troszeczkę ubierać się nie tak na grubo, tylko po prostu gdzieś tam koszulka i to jest bardzo ważne, żeby jednak po prostu dbać o to, żeby się nie przegrzać i nawadniać, bo jednak te płyny są bardzo istotne. Dużo wody i nie tylko, jakieś elektrolity.
W jaki sposób radzi sobie pani piesek z tymi temperaturami?
To jest rasa brachycefaliczna, więc ma problemy z, nie tak jak buldogi francuskie, ale, ale ma, więc wychodzimy na chwilkę tylko na potrzeby i w sumie to wszystko.
W jaki sposób pani go schładza, na przykład w domu?
No zazwyczaj jest w cieniu, gdzieś tam jak wychodzimy na ogród, albo tutaj w biurze też, no jest troszeczkę chłodniej, tak jest klimatyzacja, więc też jest, no wydaje mi się, jemu chłodniej.
A czy ma pani jakiś taki przepis, który można zdradzić na chłodzący napój?
To może być na przykład woda, mięta, cytryna. Świetnie się sprawdza od lat.
<laughs> Woda, mięta i lody. Dobre lody. Właśnie idziemy na lody.
Wakacje już się rozpoczęły. Często słyszymy o różnych wypadkach. Proszę powiedzieć w takim razie, jakie ma pani rady, na co uważać, żeby zdrowo wrócić z wakacji?
No mi się wydaje, że powinni pierw zadbać o swoich rodziców starszych, żeby nie wychodzili na te słońce. No i młodzież też, żeby uważała, bo często są udary, tak? Zawał serca. Nie tylko starsi ludzie odchodzą tak szybko, ale ile mamy takich młodych ludzi, którzy nie ochronią się w ogóle, żeby gdzieś się schować.
Nie pić, nie popisywać się nad jeziorem, powoli wejść do wody i nie od razu nie skakiwać.
No ja jako osoba, która nie potrafi pływać, yy, będę musiał uważać z wchodzeniem do wody, yy, żeby nie było za głęboko. No i myślę, żeby, tak jak wcześniej wspomniałem, raczej jak będą takie upały, to oszczędzać się, yy, po prostu spędzić ten czas w domu. Róbmy wszystko, aby wrócić właśnie cało z tych wakacji, cało i zdrowo i rozpocząć nowy rok szkolny, akademicki, czy wrócić do pracy z entuzjazmem.
Przed nami gorące lato, dużo osób będzie chciało na pewno schłodzić się nad jeziorami bądź nad morzem. Proszę powiedzieć, w jaki sposób najlepiej utrzymać to bezpieczeństwo?
Przede wszystkim obserwowanie siebie nawzajem, ale także naszych pociech, tak żeby nie spuszczać ich z oczu, mieć nad nimi pieczę, bo to jest największy problem, w szczególności nad morzem, że dzieci po prostu giną z naszych oczu i później ratownicy muszą je szukać. Najlepszym rozwiązaniem jest wybieranie miejsc strzeżonych przez ratowników. Jeżeli nie wybieramy takich, obserwujmy akwen, zbadajmy najpierw dno przed wejściem do, do tego akwenu. Miejmy na uwadze to, że jeżeli wybieramy miejsce oddalone, ta pomoc może przyjść z opóźnieniem. Przede wszystkim unikajmy tego alkoholu. Alkohol nie jest dobrym sprzymierzeńcem podczas aktywności wodnych. To jest główny apel, żebyśmy myśleli nad tym, że rozum bierzemy ze sobą na wakacje, a nie zostawiamy go w domu.
Odpowiednia ochrona to klucz do bezpiecznych i zdrowych wakacji.
Plac teatralny po raz kolejny zmienił się w muzyczne serce miasta. Na letniej scenie młodych w ramach Lata Muz Wszelakich zaprezentowali się lokalni wykonawcy, którzy przyciągnęli publiczność coverami i autorskimi utworami. Klimatyczna atmosfera, leżaki i dobre brzmienia. Tak minęła kolejna muzyczna środa.
Zgłaszają się do nas zespoły, które wiemy, że poszukują takiego miejsca do swoich prób, do tego, żeby mogli wspólnie się spotkać o jakiejś godzinie i rzeczywiście razem potrenować, poćwiczyć. I zespół, który, za-, który słyszymy tutaj za naszymi, e, za naszym uchem, jest jednym z nich, który znalazł swoje miejsce w Zielonogórskim Ośrodku Kultury i wieczorami się, e, spotykają w Hydrozagadce. I nagle się okazało, że rzeczywiście i kontaktów trochę jest, i tych zespołów, które nie są tak widoczne, albo też mm, niekoniecznie są gotowe na to, żeby się pokazać, w Zielonej Górze trochę jest. I tak po nitce do kłębka w ubiegłym roku mieliśmy tylko w sierpniu spotykaliśmy się na takich wieczorach letniej sceny młodych, a w tym roku, e, podczas lata jesteśmy co środę na Placu Teatralnym z innym zespołem.
Didn't born in the state of Mississippi. Papa was a copper when the mama was a hippie. In Alabama, she in the hammer. Place you gotta pay, then you build the panorama.
Jest to zespół, który powstał około dwa lata temu z mojej inicjatywy. E, Ja jestem wokalistką, ja piszę swoje teksty. No i tak wyszło, że trafiłam na super ludzi. E, Mamy super ekipę zmontowaną i gramy. Gramy, przede wszystkim zaczęliśmy od grania coverów znanych piosenek i angielskich, i polskich, ale teraz już zaczynamy robić swoją własną muzykę, która oscyluje w pograniczach takiego rocka, rock trochę alternatywny. Jest to dla nas też taka szansa, żeby pokazać się publiczności od tej naszej autorskiej strony. Uwielbiamy w ogóle, że w Zielonej Górze są takie wydarzenia. Ja uważam osobiście, że powinno być ich więcej, e, więcej kulturalnych wydarzeń, e, więcej możliwości i dla publiczności, żeby się pobawić, i też dla artystów, e, przede wszystkim lokalnych, więc jesteśmy bardzo wdzięczni, że możemy tutaj być i że takie wydarzenia są w Zielonej Górze.
Jest piękna inicjatywa, moim zdaniem to jest coś cudownego. Ja urodziłam się w Zielonej Górze i wychowałam, obecnie mieszkam w Kanadzie i jestem bardzo szczęśliwa, że przyjechałam. Zuza jest moją siostrzenicą. Jak ja rosłam tutaj w tym mieście, to nie było czegoś takiego. I do Zuzy mówię, to ona żyje moim snem. Taki sen mój był, żeby tak występować. I niestety nie było mi dane, ale teraz mogę zobaczyć ją.
No trzeba jakby odkrywać nowe talenty i dawać im szansę się wykazać. No i właśnie to jest świetna rzecz, że coś takiego jest organizowane.
Cudownie było, bardzo cudownie, jak zawsze tak. Zresztą. No cudowni ludzie, cudowna atmosfera, po prostu koncerty zawsze cudowne, polecam Firlej.
Lato Muz Wszelakich trwa dwa miesiące. Letnia scena młodych to środy, godzina dziewiętnasta, każdą środę i mamy nadzieję, że będą to piękne, słoneczne, może nie upalne, ale słoneczne środy i w tych dniach będziemy spotykać się razem z zielonogórskimi młodymi zespołami.
Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam.
Letnia scena młodych znów udowodniła, że lokalna muzyka ma się świetnie. Publiczność nie zawiodła, a wykonawcy dali z siebie wszystko. Przed nami kolejne spotkania z młodymi artystami. W każdą środę aż do końca sierpnia.
Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo y bien, todo mi mal, que me dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré.
W sobotni wieczór dwudziestego ósmego czerwca mieszkańcy Sulechowa i okolicznych miejscowości zebrali się przy ratuszu, by wspólnie spędzić czas w wyjątkowej atmosferze. Wszystko za sprawą wydarzenia Niewinne Melodie, które połączą relaks przy kieliszku wina z koncertami na żywo.
Kolejna edycja spotkania z lokalnymi winnicami. Chyba sześć lat temu wpadliśmy na taki pomysł, aby nawiązać do tego produktu bardzo regionalnego, tego dobra tej ziemi, a więc winnic, wina, które jest tu lokalnie produkowane i połączyć to z występami artystycznymi, z kulturą szeroko rozumianą. I tu właśnie na Placu Ratuszowym raz w roku robimy takie lokalne wydanie Święta Wina, można powiedzieć, niewinne melodie dzisiaj. W związku z tym koncertowo jest też okazja do, do pracy w dekupażu i, i takich artystycznych wariacji.
Myślę, że bardzo fajnie, spontanicznie, bez jakiegoś nadęcia, w takiej bardzo kameralnej atmosferze. Frekwencja może nie jest bardzo, bardzo duża, ale to jest też taki charakter imprezy. Tak? To jest takie właśnie, powiedziałbym, bardzo spokojne, chilloutowe spędzenie, spędzenie czasu, więc osoby, które tu spacerują, właśnie zatrzymują się, usiądą na leżaczku, skorzystają z tej, z tej oferty gastronomicznej, ale też kulturalnej, więc, więc myślę, że charakter imprezy dokładnie taki, jak ma być.
Chcieliśmy, żeby to był wyjątkowy dzień, tak praktycznie na rozpoczęcie wa- wakacji. E, Sam event nosi nazwę Niewinne Melodie i wszystko jest e, wokół wina skupione. W naszej ofercie mamy paletę różnego rodzaju e, przedsięwzięć i dla starszych, i dla młodszych, i dla młodzieży. Ten event służy temu, żeby pokazać, że w naszej gminie mamy aż siedem winnic i to e, takich, które produkują przepyszne wina. Chcemy to połączyć z artyzmem, z muzyką, z miłymi spotkaniami towarzyskimi, żeby pobudzić to miasto, żeby ludzie wyszli z domu i mogli w takich pięknych okolicznościach na naszym rynku razem spędzić czas.
Bardzo mi się podoba. E, Już wcześniej wiedziałam, że ta impreza będzie. E, Jestem tutaj w Sulechowie na takiej imprezie już kolejny raz. Wiem, że poprzednie edycje były właśnie bardzo fajne. Zapraszane są fajne zespoły. No i dzisiaj pogoda y, właśnie sprzyja do tego, żeby właśnie posiedzieć, spotkać się ze znajomymi, wypić sobie dobre winko. No miałam okazję też spróbować pizzę, także piękna atmosfera, wspaniali ludzie. Także dla mnie dzisiaj radosny, szczęśliwy dzień.
Niewinne melodie to dowód na to, że Sulechów potrafi łączyć kulturę z przyjemnością. Kameralna atmosfera, dobre wino i muzyka sprawiły, że ten wieczór na długo pozostanie w pamięci uczestników.